Hej wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale, kochani. Dziś obiecałam dzieciom, że zabiorę ich do sklepu i kupię im nową grę na Nintendo Switch, e, dlatego że już troszeczkę się nudzą. Odrobiły wszystkie zadania, które zostały im dane. E, muszą przeczytać jedną książkę, także powoli wieczorami sobie ją czytają, ale już od jakiegoś czasu obiecałam im, że kupię im chyba Super Mario. Teraz zobaczymy zresztą, co znajdziemy, w jakiej cenie. E, Jest poniedziałek rano, także lecimy szybciutko do sklepu, żeby jeszcze nie było ludzi. Na pewno nie będzie nikogo, bo o tej godzinie to raczej ciężko jest kogoś złapać w centrach handlowych, także lecimy, kupimy i wracamy do domu. Na pewno bardzo Was interesuje to, jak wygląda w tej chwili sytuacja we Włoszech. Codziennie się troszeczkę zmienia. Już nie ma tej paniki, aczkolwiek mieszkańcy we Włoszech mają takie troszeczkę mieszane odczucia. Nie wiedzą, yy, czy przeważa strach, czy już ten spokój, czy możemy być spokojni, bo wciąż w telewizji nas uspokajają, że wszystko jest pod kontrolą, a później czytamy jakiś artykuł gdzieś, że wcale tak nie jest, także jest to troszeczkę jedna wiadomość z drugą jest sprzeczna. Każdy kanał mówi co innego. Ogólnie e, sytuacja wygląda tak, że dokładnie dziewięć dni temu była jedna osoba zarażona, a wieczorem osiem, a dziś po tych dniach już mamy ponad tysiąc sześćset przypadków. To nie jest mało. E, Jest ich sporo, bardzo łatwo jest złapać tego wirusa. Wiele osób nawet może nie wie, że go ma, bo może go przechodzić w bardzo delikatny sposób, mając tylko ból głowy czy lekką gorączkę. I właśnie to jest plus z jednej strony tego wirusa, że można go przejść tak jak jakąkolwiek grypę. Ale są i osoby, które przechodzą go bardzo ciężko i nie jest tych osób mało, ponieważ już niektóre miasta głoszą, że ich szpitale są przepełnione, nie mają miejsc, nie, nie mają miejsc dla osób właśnie z takim, w, tak, w takiej sytuacji troszeczkę poważniejszej. Jest to troszeczkę alarmujące, bo gdyby człowiek miał cokolwiek, coś mu się stanie, no to teraz szpital nie jest najbezpieczniejszym miejscem, bo okazuje się, że to tam najczęściej się człowiek zaraża, a jednak do tego szpitala trzeba iść, jeśli jest coś nie tak, prawda? Niektórzy mówią, że brakuje lekarstw, inni mówią, że to jest nieprawda. Także ciężko jest znaleźć mm, tą, tą prawdę, myślę, że gdzieś będzie pomiędzy. Szkoły są wciąż zamknięte przez kolejny tydzień, do odwołania tak naprawdę. Dzieci dostają lekcję y, internetową online. My już i tak mamy taką stronę internetową, gdzie każdy rodzic ma y, hasło, może w Polsce też prawdopodobnie tak jest. Y, I można sprawdzić obecność dzieci, y, to, czego się uczą w dany dzień, oceny. No i w tym momencie na tej stronie są też publikowane właśnie zadania codziennie, to, co muszą robić, to, czego się muszą uczyć, co przeczytać, by właśnie nie wytrąciły się za bardzo z rytmu.
Także ym, troszeczkę zadań mają, no ale wiadomo, y, moje cho- dzieci chodzą do szkoły podstawowej, więc jeszcze jest to takie w miarę soft. Y, kto w tym roku ma maturę? Mam tutaj taką sąsiadkę i właśnie ona bardzo się boi, bo w tym roku ma maturę y, i jeśli to wszystko się przeciągnie, no to dla niej to nie będzie zbyt wygodne, bo to o, może się przesunie i matura, i egzaminy, i wszystko. I z tego powodu wcale nie jest zadowolona. Oni już mają lekcje normalnie online, no i też nie wygląda to najlepiej ze względu na to, że nie ma to jak lekcja normalna, człowiek jednak inaczej rozumie nowy temat, inaczej go przyswaja, a online no to wiele rzeczy musisz po prostu się wykuć i sama wyszukać. No niestety trzeba sobie jakoś radzić, najważniejsze jest bezpieczeństwo. Wczoraj byłam na obiedzie u moich znajomych, mieliśmy spotkanie takie my i oni, w takiej bardzo ścisłej grupie i bardzo się zaskoczyłam. Zatrzymałam się tylko tutaj w takim barze, żeby kupić ciastka, żeby nie pójść z pustymi rękami. To są te tak zwane pasticcini tutaj we Włoszech. I jak weszłam, to się złapałam za głowę. Tak pełno, full, full. Ludzie byli, kolejka, żeby siąść, kolejka, żeby zapłacić. Myślę, że jest to troszkę niepoważne, bo głoszą, ogłaszają, by nie panikować absolutnie, ale by jednak ograniczać się do chodzenia w takich miejsc bardzo publicznych, gdzie jest bardzo dużo ludzi, żeby w tych miejscach nie przesiadywać. Wiadomo, że jeśli ktoś musi iść coś załatwić, iść na zakupy, czy iść coś zrobić, no to nie może uniknąć tego, świat się nie zatrzyma. Ale żeby specjalnie iść wypić kawę do baru, gdzie jest naprawdę bardzo dużo ludzi, siedzieć blisko jeden koło drugiego, czy przy barze stać, no to, to tak jakbyśmy sobie sami szukali problemu. Powiem Wam szczerze, mój mąż też miał lecieć z kolegami za dwa tygodnie do Hiszpanii na weekend. Miał być to taki wypad typowo koleżeński. Wreszcie tak się cieszył strasznie, że leci, że pojadą nam piętnaście osób było, sami faceci, bez żon, także wyobraźcie sobie, jakie szczęście. No i ale na przykład mój mąż już w tym momencie nie wie, czy poleci. Po pierwsze, yy, dlatego, że jak już le- lecą na taki weekend, to ten weekend wiąże się z tym, że pójdą gdzieś się pobawić, do lokali, coś zjeść, czyli ciągle będą między innymi ludźmi. No i lotnisko, i samolot, to są takie miejsca według mnie teraz najbardziej narażone, no bo jednak jesteśmy zamknięci wszyscy w jednym pomieszczeniu, ym, no i wdychamy to wszystko, także myślę, odradzałabym właśnie lotniska i samoloty, i, i restauracje, i lokale, i dyskoteki. Dyskoteki są w tym momencie zamknięte, także mój mąż myślę, że z tego wszystkiego zrezygnuje. Z każdą godziną są nowości, no ale te nowości, tak jak mówię, no troszeczkę już mniej alarmują, więc nie ma paniki, chcą wszystko uspokajać, ale numery mówią same za siebie, tych numer dużo osób jest bardzo dużo zarażonych, więc jak czytasz te numery, coraz więcej osób, które zmarło, coraz więcej osób, które są w ciężkim stanie w szpitalu, coraz więcej osób zarażonych, no to Jednak y, lepiej trzymać się od tego z daleka i lepiej uważać. W Polsce y, widziałam też już, są prze-, pierwsze przypadki. Polska, tak jak i Włochy według mnie, w pierwszym momencie nie była na to kompletnie przygotowana. Oglądałam taki post na Facebooku, który myślę, że większość z Was widziało, o jednej dziewczynie, która wylądowała w szpitalu właśnie z zagrożeniem koronawirusa, bo była w trzy tygodnie tutaj we Włoszech i była też w Ameryce. Zamknęli jej, kwarantanna w ogóle, zanim jej zrobili te badania, minęło osiemdziesiąt osiem godzin, paranoja. Po prostu pielęgniarki nie są przygotowane, by zrobić takie badania, by pobrać te próbki. No, nie jest świat przy-, no, no, myślę, że to jest taki przypadek senza paragoni. Nie możemy go porównać z żadnym innym. Nigdy coś takiego się nie wydarzyło, także wszyscy, kiedy ich to spotyka, wpadają, myślę, w panikę i, i starają się zrobić coś, co będzie ok, ale tak naprawdę to, to jest takie chodzenie po, po ciemku według mnie, bo nie wiedzą. Okazuje się, że ten czas inkubacji to nie są tylko dwa tygodnie, tylko w jakimś tam artykule czytałam, że nawet i trzy, więc nie jesteśmy już bezpieczni po dwóch tygodniach. No ogólnie no nie znamy do końca tego wirusa, nie wiemy, co on y, przyniesie, co on daje, wiemy tylko, że jest bardzo, bardzo zaraźliwy. Także teraz, żeby już Was nie zanudzać, lecę, bo dzieci już czekają ubrane <laughs> i tylko mnie wołają co chwilę. Lecimy y, zrobić zakupy, no i może w ciągu dnia jeszcze się do Was odezwę, jeśli będą jakiekolwiek nowości. Lecimy. No i żeby tego jeszcze wszystkiego było mało, to zobaczcie, jaka jest pogoda. Pada deszcz, brzydko. Nawet jeziora nie widać i gór dzisiaj. Teraz wjedziemy w przepiękne miejsce Franciacorta. Wszędzie są winnice. Szkoda tylko, że jest beznadziejna pogoda, bo bym Wam to nagrała. Naprawdę warto tą drogą przejechać. Zobacz, pokaż Anastazja. Tutaj jest rotonda Berlucchi przed nami. No niestety. I tu wszędzie w okolicy są właśnie, rosną winogrona. Tutaj po lewej stronie i po tej stronie. Guardate qua. Ile? Przepięknie.
Mamma, ma visto che domani la nonna sta...
Widać to, Anastazja? Tutaj, Anastazja.
Ma visto che...
Zobacz. Berlucchi tutaj również ma wszędzie. Zobaczcie, ile jest winogron, rosną. No ogólnie jak jest ładna pogoda, to jest przepięknie tutaj. Teraz jednak tych widoków tak na pewno nie zobaczycie. Jedziemy do Porta Franca!
Nie.
Dlaczego?
Idziemy, ciurma! <laughs> Dzieci się cieszą, bo idziemy po nową grę. A nową grę chcą od trzech miesięcy i mama wciąż im cały czas mówi, że muszą sobie na nią zasłużyć. Sklepy są puste. Zobaczcie, ładne są te torebki z Liu Jo, bardzo ładne.
Dai, forza!
Możemy zobaczyć. O! Senza esclusione, wszystko pięćdziesiąt procent. Fajny sklep. Zobaczcie, jakie ładne sukienki już. Anastazja, esci fuori. <laughs> Moja córka. Podobają jej się wysokie. Chodź, Anastazja. O, jaki ładny sweterek. Bardzo.
Tak.
A, jakieś takie weselne kreacje. Sklep mojej córki, ulubiony.
Guarda, la fine, ce l'ho adesso.
Wszędzie pustki. O, nowe pumy, ładne.
No, non mi piace questa
No i tak. Idziemy do MediaWorld.
È tipo, sembrano, è un mix delle scarpe di Luca e le Saucony.
Questo my mamy tego Luigi.
Proprio noi.
Mansion trzy.
Anche questo è abbastanza caro, però qua dentro ci sono più giochi. Cioè che devi andare in montagna, guidare, eh, volare, surfare.
Questo mi sembra Gabriele carino. Tak jak zawsze to bywa, jeden jest poszkodowany, jeden szczęśliwy. Dziś wybraliśmy grę, co to wzięliśmy? Go Vacation, czyli y, zestaw różnych gier w środku. No i Gabriele płacze, bo on chciał następne Super Mario, kolejną część Super Mario. No i tak to zawsze wygląda. Albo bym musiała kupić dwie gry, a dwie gry to sto euro. Strasznie drogie są. Także jeden jest poszkodowany. Przykro mi. Chowa się. <laughs> Chowa się za mną. A Tusia zadowolona, ale myślę, że z tej gry będziemy się bardziej cieszyć. Pokaż mi. Mamy tutaj ponad pięćdziesiąt różnych gier. Można jeździć konno, można jeździć autem na desce. No zobaczymy, no coś nowego przynajmniej jest inne, bo tamten, co on chciał, no to to jest podobne do tego, co już mamy. Po co? Taka jeszcze jest. No Nuśku, jesteś zły? Jesteś zły na mamę? Zły jestem, bardzo zły. Gra już włożona i zaraz zobaczymy,
R. Prima tu e dopo io. Allora, giocatore singolo no.
jaka będzie.
Ho sbagliato braccio, Anna!
Giocatore.
Ho sbagliato. In quattro noi siamo.
<laughs> I dobra, już jest teraz dobrze, Gabriele? Już się cieszysz?
Due.
A?
Sai che dice?
No, eh, dai,
Na zewnątrz brzydko, to kominek się pali, my sobie odpoczywamy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta moja trawa, jak ona się nazywa? Pampasowa. Jakoś tak, nic mi się tu nie sypie.
No,
U- Zostawiłam ją na dworze na trzy cztery dni, ona się tak troszeczkę zasuszyła i przepięknie to teraz wygląda, bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy Wam też. No i oczywiście klimacik jest, bo w kominku się pali. Ja się biorę do pracy na komputerze, a dzieci mają swoją zabawkę. Pochwalę Wam się też łazienką. Wreszcie możemy zobaczyć efekty końcowe. E, tak wygląda lustro. To jest taka malutka łazienka, bardziej dla gości. I zobaczcie, jak pięknie wygląda zlew, który sobie wybrałam. Pietra di Fiume. Później mamy wszystkie wykończenia czarne, to jest czarny mat. O, tutaj muszę sobie jeszcze pojemnik na mydełko kupić, ale uwierzcie mi, że te pachnie po prostu bosko, cudownie. Mm, pięknie. A i chciałam dodać, że te półki tutaj drewniane, które widzicie, czekajcie, tak Wam pokażę. O, te półki drewniane, to jest, to jest drzewo z orzecha moich teściów. To było bardzo stare drzewo, które mieli mi moi teście yy, i później właśnie z tego zrobili nam takie półki, które już tam, które sobie już odnowiliśmy, troszeczkę pomalowaliśmy. Pomalowaliśmy je tylko takim wzmacniającym produktem, żeby nie zmieniło absolutnie koloru i przestrasznie mi się podoba. Dajcie znać, co o tym myślicie. No ja po prostu uwielbiam tą łazienkę, bardzo, bardzo chic. I z tej łazienki tutaj, widzicie, ona jest taka bardzo wąska, jest prysznic taki duży. O, taki, który możecie wejść do środka. Bez drzwi, bo tam wchodzicie i się mieszczą bez problemu dwie osoby. I mamy takie połączenie właśnie jasnych i ciemnych kafelek. Kilka razy pokazywałam Wam mniej więcej, które kafelki nam się podobały, a na koniec zdecydowaliśmy się właśnie na taki model. No, bardzo, bardzo podoba mi się. Tutaj jest taka bardziej e, łazienka dla gości, ale teraz stała się moją ulubioną. Dzisiaj zrobimy zdrową kolację. Mam bakłażana. E, no niestety nie jest to sezonowe warzywo, zazwyczaj kupuję tylko sezonowe. To kupił akurat mój mąż. No i trzeba to jakoś wykorzystać. Moje dzieci lubią kotlety robione z bakłażana, więc kroję na cienkie plasterki, e, w panierkę i gotowe, chrupiące pycha. Można też później przekładać serem i pomidorem i wychodzi przepyszne, przepyszna parmigiana. No ale dzieciom nie bardzo może smakować, chociaż spróbuję, może z jednej zrobię parmigianę. Zrobimy też e, szpinak i pyszną sałatę. Moje dzieci bardzo lubią warzywa, także dzisiaj bardzo zdrowa kolacja.
Dodam tylko, że zawsze bułkę tartę robię sobie sama. Kupuję po prostu więcej chleba, takiego zdrowego, nie z supermarketu, tylko tutaj w piekarni. Kiedy on się staje taki bardzo suchy, właśnie to mielę go w moim bimbi i wychodzi przesuper panierka. Nie taka bardzo drobno zmielona, tylko troszeczkę grubiej i wszystko, wszystko, do czego używam tej panierki, wychodzi pyszne. Gra jak najbardziej dzieciom się podoba. Co robicie, chłopcy? <laughs> Co robisz, Gabriele? Popatrzcie, Kastor nawet się nie rusza.
Fermo, fermo. Fermo.
Gabriele, czemu masz dwie skarpetki?
Mi tolgo il...
Patrzcie, dziura na kolanie, jak zawsze. Dwie różne skarpetki. Nie mogę, no. Sam się poubierał. No, zabawa jak najbardziej się podoba.
Mami, lo tolgo con lei.
A, no to bardzo ładnie. Kastor, cieszysz się teraz? Jeszcze bardziej się cieszysz? No to fajnie, że się cieszysz. Patrzcie, jak czeka na swojego pana. O, już idzie do ciebie, już idzie do ciebie. Tak, tak, cie, cieszysz się, tak, tak. Przedstaw się ładnie, a? Pokaż. No, on podkurza, odkurzacz. Najlepszy Dyson jaki jest, widzicie? Nie? Najlepszy Dyson.
Anna, devi superare, accelera. Eh.
Najlepszy antybiotyk, dużo czosnku do wszystkiego. Zawsze dodaję ogromną ilość czosnku do wszystkiego. Najlepszy antybiotyk. Oczywiście, kiedy gotuję, lubię się zawsze napić lampki dobrego wina. Ja lubię białe i tego nie polecam. Nie bardzo, <laughs> naprawdę. Gazowane wino, no, mm, średnie. Nie warte swojej ceny. Pyszny szpinak z mozzarellą gotowy. Moje, moje kotleciki też są gotowe. Będą dzieci zajadać. No i sałatka do tego i pyszna kolacja. Do tego zdrowa. A ty co chcesz? Też chcesz kolację? Nie, ty już zjadłeś. Ty już zjadłeś. Fajne gry są?
Lo faccio io. Co?
A ja sobie tu tak stanę.
No, nie.
Jak to nie? Ja sobie stanę, ja sobie stanę, ja... Kastor?
I...
Kastor, skrzycz dzieci. Zrób porządek.
Quattro adesso hanno fatto, mamma, per colpa tua non hai fatto vedere, sono quattro a zero.
Zrób porządek. No nie, myślę, że i Kastor jest po ich stronie, nie po mojej. No chodzi za nim normalnie jak cień. Popatrzcie.
Ui. Cercate di vincere!
Jak cień.
Se sono caduti.
Gabriele, e tu amico?
Sci.
<laughs> E tu amico?
Sci.
Właśnie skończyliśmy jeść kolację, oglądaliśmy ostatnie wiadomości yy, z dzisiejszego dnia. No i numery wcale, yy, powiedzmy, nie są wesołe. Od wczoraj jest ponad trzysta osób zarażonych, z tego co wiedzą, z tego co mówią. Yy, już mamy prawie tysiąc dziewięćset osób zarażonych.
Problem jest w tym, mając znajomych też, którzy pracują w szpitalach, nie za bardzo wiedzą, jak to leczyć. Leczą to tak jak jakąkolwiek grypę i tak chodzą po ciemku. Jeśli pomoże, okej. Jeśli nie pomoże, starają się zrozumieć coraz więcej. Każdy przypadek jest inny, każda osoba jest inna, odporność jest inna, więc reagują inaczej na leki. No i to jest, myślę, największe zagrożenie tego wirusa w tym momencie. Właśnie to, że jest bardzo zakaźny, w bardzo szybkim czasie się rozprzestrzenia, już jest też w Niemczech bardzo dużo przypadków, w Polsce, w Ameryce już też jest kilka przypadków. No i śmiertelność nie jest wysoka. To nie jest jakaś epidemia śmiertelnej choroby, ale mimo wszystko jest. Dużo osób jest w ciężkim stanie i nie wiadomo do końca, co znaczy ten ciężki stan, bo tego nie tłumaczą. Czy te osoby, które wychodzą ze szpitala, wszystko jest ok, czy te osoby jednak jakiś y, później ubytek mają. No powiem Wam szczerze, już po tylu dniach nie boję się tak strasznie tego wirusa, jak może na samym w pierwszych dwóch dniach, ale z drugiej strony boję się go bardziej, bo liczba rośnie, bo się to rozprzestrzenia bardzo. Tak jak Wam mówiłam, szkoły zostają zamknięte, siłownie zamknięte, muzea i wszystko. Widzę, że i inne kraje w Europie też zaczynają zamykać szkoły, yy, zamykać lotniska, yy, nie pozwalają właśnie, by Włosi przylatywali do ich kraju, yy, co jest słuszne, ale w połowie tylko, według mnie, nie będę się wypowiadać, ja nie jestem politykiem, nie jestem specjalistą. Powtarzam, bo niektórzy pisa- pisali pod poprzednimi moimi filmami, że ja nie powinnam się wypowiadać na takie tematy. Ja nie jestem specjalistą i wcale tego nie ukrywam i wcale nie chcę, by tak wyglądało to, jakbym się na tym znała, bo to nie o to chodzi. Ja Wam mówię, jakie są odczucia osoby, która mieszka we Włoszech, osoby normalnej, która żyje, która ogląda programy polityczne, która ogląda wiadomości, jakie ma odczucia. Ym, konfrontuje się z wieloma osobami na ten temat i nie są, nie jest to opinia tylko moja, ale wielu innych osób. Strach jest. Nie jest to panika, jak na pie- w pierwszych dniach, ale strach jest. Myślę, że właśnie najlepszym sposobem jest to, żeby ograniczyć kontakt z innymi osobami, nie chodzić w publiczne miejsca, nie przebywać w tych publicznych miejscach. Jak już musimy iść, to owszem, idziemy, ale by tam nie przebywać, nie przesiadywać. No i Wspomagać, wspomagać naszą odporność, wspomagać to, by nasz organizm dobrze działał i dobrze właśnie potrafił radzić sobie z wszelkimi bakteriami. Myć często ręce, to wydaje się absurdalne, ale myślę, że to jest najważniejsze. Teraz wychodzą informacje, że maseczki, które wcześniej niby pomagały, teraz wcale nic nie dają. Będę starała się Wam wciąż dodawać wiadomości, w szczególności na Instagramie, na temat tego, jak sytuacja wygląda. Ja jutro muszę iść do pracy na cały dzień, nie wiem w ogóle, co zrobić z dziećmi, bo myślę, że taki problem ma bardzo dużo osób. No ale świat się nie zatrzyma. Do pracy trzeba iść, obowiązki się ma. No i myślę, że nie jestem jedyna, która ma taki problem. Pisze do mnie bardzo dużo osób, które mieszka tutaj we Włoszech, jak wygląda u nich. No i w tym momencie nie tylko u mnie sytuacja tak wygląda, tylko w większości miejsc w, we Włoszech. Wam dziękuję, że byliście do teraz ze mną. No i do następnego filmu. Cześć Wam!